Tutaj mamy klienta, a zobaczcie, o, widać chyba będzie. O, widzicie? Pęknięty wkład DPF, aż wysunęło kawałek, co nie? Tak się zapchał. Więc tu mamy klienta ogólnie, co chciałem pokazać. Świadomego, który przyprowadził na auto na modyfikację. Kazał je sprawdzić, ja je sprawdziłem. Tak czy tak. No i co, sprężareczkę mamy, oprócz tego, że popuszczała tutaj, tu zgnity już ten, tutaj przez DPF-a tego zapchanego, no to sztanga jest słabo. No a przez to, że była długo używana na przypchanym DPF-ie, no to może nie widać, ale luz ma po prostu. Ja to pod palcem czuję. Duży ma luz, co nie? Już wirniki tam, o, tutaj może widać nawet na kawałku. Wirnik już chodzi po tym, że tak powiem, po obudowie, więc